Będzie w tle się już nagrywać, a później tak to po prostu. Sombra?
I nikt nie weźmie z was aż, więc XD.
No mnie ładuje jeszcze. Więc mam.
Masz Sojourn.
Czekaj, co?
Myszkę Sojourn. Myszkę Sojourn. Czy nie?
Ja robię
Ech.
Ja robię teraz misję nagranie każdą z postaci. Grałem już Sojourn.
A twoją mamą. Jestem tutaj.
Ła.
Chodź. Chodź, idziemy. Właź tam, właź tam, właź tam. Zaraz cię uratuję za 6, 5. Czekaj chwilę, czekaj chwilę, czekaj. Nie raszuj, bo zginiesz.
Kurwa, zaskocz.
No i giniesz zaraz. Trzymaj. Trzymajcie się. Idziemy szybko pod nią. Chodźcie. Idziemy. Już nie żyje nasz. Dobra. Czekajcie przy naszym. Czekajcie przy naszym, ja go podniosę.
I oczywiście to Braid.
Ja go podniosę.
A nie, to Ash.
No tak. Przecież Blade zajebiście cię uratował życie, jakbyś nie wiedział.
Tak.
Ja idę zapukać sobie.
Tylko nie zdechnij od tych wszystkich eksplozji.
Okej, nie tam.
Czekaj, ja idę zapukać.
Dobra.
Pukaj se, ja już to zrobiłem, jak grałem z Tetrą.
Sprawdzę radio czy coś.
Ej, Duniek, idź tam zapukać.
Gdzie?
Na górę, tam gdzie jestem.
Tam, gdzie jest Lucyfer. Musisz tam spamić F, dopóki nie dostaniesz ten.
4 razy wystarczy.
Tak. Ej.
Nie mogę już pukać.
Bo ja zapukam.
Jak nie możesz pukać, to znaczy, że już zapukałeś wystarczająco. A dostałeś achievement?
No nie gadajcie, że Discord mnie zwalił. Pojebie mi kurwa zaraz.
Nie.
Ukończyło mi. Puk, puk.
Okej, Duniek, chodź.
No bo ja zrobiłem pukanie dlatego.
Ale mi dopiero ukończyło teraz.
A.
Teklu.
Okej, teraz trzeba zrobić misję z Banshee, jeśli nie zrobiliście.
Tak. W sensie zrobić.
Lata sobie losowo i trzeba ją zobaczyć. Tutaj może być jump, tutaj uwaga na jumpscare.
Wiem.
Znamy jumpscare wszystkie.
Ale jak się robi misję z Banshee? W sensie...
No po prostu trzeba wyczekać, aż się pojawi i wystarczy, że po prostu gdzieś połazi.
Dokładnie.
Jest 8 około.
Tu jest 8, ale trzeba tylko 7.
Tu na przykład przy tych drzwiach tutaj łazi. Pa, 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 pa.
Chyba to idę po klucze może.
Nie?
Nie, nie idź. Nie idź.
Idź!
Dobra, nie idę.
Aż idzie.
Ale jestem koło kluczy.
A, to jest klucz. Bo wiesz, w ogóle te drzwi się powinno otworzyć. Bo jeszcze te drzwi są.
To otworzyć klucze czy nie? Brać klucze czy nie?
Już ta dała się zjumpscarować.
Czyli mogę?
Chyba że tu jeszcze jest.
Czy nie mogę?
A masz tego questa?
Mam tylko puk-puk skończone.
A.
Coś mi się wydaje, że ona nie chce nam się pokazać już.
Ona już się schowała. Będzie trzeba to zrobić ponownie.
To może iść po klucz, nie wiem.
Dobra, to ja pójdę sobie do klucza.
Miskliknąłem i powiedziałem, że potrzebuję leczenia jako jedyny killer w teamie.
Ej, przecież ja tu jestem killerem, także. Więc co kłamiesz?
Czegoś nie może zrobić? Dziwne. Idę już do was.
I temu z ogarniętym teamem znacznie łatwiej się zabija. Wow.
Bo tak.
Nie no, taki tym powinniśmy... Robimy ekspercki, ulecz Lucyferka czy coś.
No bo mi się trochę walnęło. Bo mi wyleciły tak z dupy.
Właśnie teraz zauważyłem, że one miały jakoś tam 10 HP.
5 miałem.
O. Ja tracę... Dobra. Klucz.
Wiesz co? Dwa mi boty wyskoczyły i wybuchnęły w twarz, więc no.
Ale otwieraj drzwi.
No właśnie jeszcze nie mogę. Bo jeszcze mi się nie pokazało.
Ale ona musi, właśnie ona może.
Tymczasem ja się...
Jak ona podniosła klucz? A, bo ona podniosła klucz, no tak.
Tak. Tak, gratulacje.
O, teraz czas na gargulca.
Ale nie mogłem nic zrobić, bo rozmawiałem.
Słuchaj, wejdź tutaj i już ci dosłownie nie może nic zrobić.
Ale w każdej chwili możesz wejść. Tak, w każdej chwili możesz tam wejść. W każdej chwili. W każdej jebanej chwili.
Ale nie mogłem, bo musiałem rozmawiać.
Teraz nawet możesz wejść. Teraz nawet możesz wejść.
Debilu, tutaj!
Zaraz wejdę.
Tu jedynym problemem jest ten drugi gargulec.
Tak.
Kuźwa! Spadłem. Pojebie mnie kurwa zaraz.
Ale wcześniej jak walczyliśmy, to gdzie byłeś?
Nie, nie mogłem, bo rozmawiałem.
A później nie rozmawiałeś cały czas, bo przecież później skończyłeś rozmawiać.
Rozmawiałem cały czas. Kuźwa.
Albo chociaż wejść przez chwilę.
Dwa razy rozmawiałem, bo mi dwa razy rozwaliła.
Podnoś naszego. Ja zajmę się... Dobra.
Pojebie mnie,
Zabawnie. A teraz byłeś na tym spocie, czy nie?
Byłem, ale mi się spadło.
To wracasz na niego jeszcze raz.
Serio?
No.
Teraz robi.
Nie wiem, ale spróbuję wskrzesić. Wy nie wchodźcie. Dobra. Zostań tam. Idź. Tarczę dodatkową. Dacie radę. Teraz się da się łatwo. Teraz jest dobrze.
Bo teraz to nie musisz się martwić o to, że ja i Lucyfer zdechniemy, bo akurat
Wiem. To mi wystarczy, idę podnieść naszą.
Jakieś zaleczenie. Ale kurwa, pojebie mnie, kurwa, no. Zawsze gdy ktoś próbuje nagrać, to zawsze mi się kurwa wszystko pieprzy. Jak nie telefon, to kurwa program.
No i teraz jest pyta.
And I stole the kill. Okej, teraz idziemy tą dziurą.
Majonetka.
Będziemy się ruchać. Się tu ruchać.
Teraz będzie... Okej, niech każdy się ustawi przy pochodni. Lucyfer, tu.
Wiem.
Idź po drugą pochodnię, inną pochodnię.
A co, po co?
Bo to może być losowa pochodnia. Każdy musi być przy innej. Każdy musi być.
Lucyfer, oczywiście, jak zawsze się nie słucha.
No o co ci chodzi? Przecież użyliśmy wszystkich.
Tak. Powiedziałem ci, byś poszedł do innej, tym bardziej, że ja chciałem.
Nie widziałem innej, kurwa. Widziałem tylko trzy przez chwilę.
O, jumpscare, zapomniałem o was ostrzec.
Tak my już zagraliśmy, więc wiemy.
Masz.
Jak się tam bawicie na dole?
Dobrze.
Zajebiście.
Potrzebuję healka. Dzięki.
Fun fact, teraz mniej się opłaca poketować tanka.
To jest.
M Pocket Sage. Tu jest.
Wiecie, jak bardzo to jest wkurzające to, że to jest tylko czarno-białe dla jak się gra Kiriko?
Czemu niby?
Ponieważ nie widzisz, czy te twoje kartki się samo naprowadzają, czy nie.
A. Chyba tak.
Wiem, że to brzmi jak taki first world problem, ale nadal.
Dobra, idziemy teraz, chodź Link, za mną. Link.
To jest dopiero po pokonaniu.
A, ale mi chodzi, że chcę pokazać, że tu będziemy iść.
Czemu tu?
Bo tam jest przejście potem.
Dostaniesz na ciebie.
Chyba. Niszczymy zaklineczkę najpierw. Będzie dobrze.
O, 2 HP! O kurwa.
Zabijam ją. Esposito.
Ile leży? 3, 5, 4, 3, 2.
Ja zwracam uwagę, dacie radę. Podnoś go, podnoś go, podnoś go. Tylko heal, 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 heal Krzyśka, heal Krzyśka najpierw. Ja wytrzymam jeszcze chwilę. Chyba. Damy radę.
Wskoczył właśnie na mnie idealnie.
Na szczęście śmiertelność.
Dobra, macie trochę tarczy? Damy radę. Teraz ja mogę healka poprosić, bo jak wszyscy już mam to... Ja na luzie wytrzymuję nieraz.
Chyba.
Dzięki tej umiejętności, że mam tarczę. Chyba Lucyfera.
Zapomniałem, że roboty idą za mną. A.
Ogarnij ludzka.
Od rewiwowania mamy tego.
Masz.
Aż.
Madnessa. No, chyba. Chyba zabijam.
No to teraz chodź tam do tego miejsca.
<laughs> Tak, musisz kucnąć i...
A czemu wcześniej nie mówisz, że jest w tym miejsce?
Bo wtedy, dopiero też się dowiedziałem, bo oglądałem odcinek.
Od kogo? Broiła?
Taku. Tego polskiego.
Czekam Okej, rzuciła dynamit.
Dobra, to lecimy. Od ducha to spierniczamy oczywiście. W ogóle wiesz, co najlepsze? W ogóle Link myślał, że Dunia, że da się zniszczyć drzwi nie tylko dynamitem, ale też po prostu strzelając.
Wy tam pójdźcie, ja go odciągnę, a potem się tepnę do was.
No. Fuck. Ja pierdolę.
Nie wspominałaś, że ten zamek jest nawiedzony.
Okej.
Ten duch może wrócić w każdej chwili.
Okej, teraz musimy wyrzucić wszystko, jak leci na Bastiona. Bastion!
Wejdźcie do świata duchów!
Wszystko jak leci! Walić to, czy nie macie cooldownów, czy co. Musimy go zabić teraz. Nie udało się.
Jak to udało się, że już nie żyje.
Nie. Chodzi o to, że jest achievement za zabicie go w formie czołgu.
A. Nie wiedziałem.
Tutaj potrzebuję Sojourn. Tak, Sojourn jest taka dobra do tego.
Kłóciłbym się.
Spójrzcie na to. Narzeczona ubóstwiała Złomensteina, nawet po jego upadku.
A teraz wróciła tam, gdzie wszystko się skończyło, by dopełnić jego dzieło.
Po co?
Po co?
Po co?
Okej, teraz czas na opony.
Musimy znaleźć pana na zamku.
O kur...
Żyjecie wszyscy?
Tak.
Duniek nie do końca.
No bo otwierał drzwi w tym czasie.
Tak.
Jezu, ile czasu może otwierać drzwi Link?
To pan zamku.
Postarałbyś.
Musimy się pośpieszyć.
Tak. Zwaliłeś fotobombę. Run failed, restart, restart, panowie.
Jak to jest start?
Wszyscy tak zwali. Zwaliłeś fotobombę.
Jaką fotobombę, o co ci chodzi?
No jest achievement za zrobienie fotobomby Sombrze.
Chodzi ci zdjęcie czy co?
Nie, fotobombę Bombę w sensie, że jak masz to.
Wyczuwam aurę narzeczonej. Wciąż jest blisko.
Że jak masz tą jej animację openingową, to tam jesteś.
Widzę, jak wybiera ten, którego się nie spodziewamy.
Bo widzieliście niby użycie emotki, ale...
I dlatego ludzie nie
Jest zepsute i może tam pozostać.
No. Przynajmniej ja nie użyłem emotki, a mi to zaliczono.
Jak to nie? Dwa. Nie zdążę to tych ząbanych. O, eksperyment jest. Dobra, nie przeżyłem.
Myślałam, że twoja czarna magia miała temu zapobiegać.
No, jak wy bronicie?
Czekaj, czekaj! Kto rozwikła sprawę morderstwa, jeśli umrzesz?
Sombra, kici kici, to jest tak.
No i już walone hit jest.
No ja w ogóle nie znoszę tego ducha, że go stworzyli. On jest wkurzający. Co jest? Kto mnie zabił? A, eksperyment. Eksperyment jest aż tak bardzo celny? Serio?
Wszyscy chcą się na nas zemścić! Nic nie zrobiłyśmy! Mów za siebie.
No jak to <laughs> powiedzieć, no.
Dobra. I czemu wszyscy się ustawiliście w kółku? Czemu nie uciekacie tak, żeby można było was wskrzesić? Tak. Kiriko to jest jedyna osoba do chwalenia. Proszę, czy następnym razem możecie się odsuwać trochę od siebie, żeby nie było, że mnie atakuje, nieważne kogo chcę wskrzesić?
Trochę trudno to zrobić.
Możesz się ruszać, możesz. To nie podchodź do innych, którzy są martwi, tylko odchodź od nich. Proste.
No, dosłownie możesz się odsunąć od każdego.
Dzięki bardzo.
Wiem, ale trochę trudne to zrobić. Wiesz dlaczego?
Bo nie masz rąk?
Bo... Nie, ponieważ nie mam mózgu.
No.
Tak, tak, to.
No.
<laughs>
To już wszystko wyjaśnia.